No elo, elo, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku z Bannerlorda, a dziś poruszymy sobie temat dekretów, ponieważ czuję, że to bardzo ważny temat i omijany szerokim łukiem, a warto to poruszyć, ponieważ wielu z was pytało się właśnie o to w komentarzach, jak właśnie utrzymać takie miasta od razu po zdobyciu. No i to jest właśnie odpowiedź. Dekrety. Jest to bardzo ważna rzecz, która jest omijana właśnie, tak jak wcześniej mówiłem, bardzo, bardzo szerokim łukiem i warto je wprowadzić od razu, od razu po zaczęciu swojego królestwa. I tak w sumie z początku przepraszam za mój głos, ale jakieś choróbsko mnie zapało, coś mnie gardło boli i dość miałem wyciężony głos, a no odcinek musi być nagrany, także przepraszam bardzo, jeżeli was to będzie rozpraszać, ale niestety tak musi być dzisiaj. No i tak, w ogóle zaczynając krótko, czym są w ogóle te dekrety? No i te dekrety to są po prostu takie ustawy, które wpływają na funkcjonowanie naszych miast, klanów i całego królestwa. Są wprowadzone od razu po założeniu lub dołączeniu do jakiegoś królestwa. Dzięki nim możemy poprawić lojalność, stabilność i bezpieczeństwo naszych ziem lub wzbogacić się na nich. Jest kilka dekretów, które są bardzo useless albo są złe, ale o tym na końcu odcinka. A dziś omówię najlepsze dekrety pod lojalność, ochronę przed buntami oraz bezpieczeństwo królestwa. Podzielę każde dekrety na osobną grupę. No i właśnie omówimy sobie najlepsze pod tą lojalność, bezpieczeństwo i oraz polecane bardzo przeze mnie, no i tych, które warto właśnie omijać. No i tak naprawdę co dają dekrety i kiedy uchwalać. No i ogólnie podnoszą stabiliz- stabilizację waszego królestwa. A co znaczy? Zmieniają zachowania waszych lordów, podatki, lojalność, jakość garnizonów, bezpieczeństwo, szybkość budowania projektów oraz zamków, no i po prostu unikania buntów, co to jest po prostu bardzo ważne z samego początku, no bo ciężko utrzymać właśnie takie królestwo. Warto uchwalać je jak najszybciej po zdobyciu miasta lub osady, żeby po prostu uniknąć tego buntu i wasze miasto prosperowało dobrze od samego początku. Uchwalenie złego dekretu może skutkować spadkiem lojalności, bezpieczeństwa, problemy finansowe i nawet większą liczbę bandytów, czego oczywiście nie chcemy. No i możemy sobie przejść do tych dekretów, do tych najlepszych dekretów, a pierwszym punktem, którym chciałbym dzisiaj zrealizować, jest najlepsze dekrety pod lojalność miast. No i możemy sobie tak naprawdę zacząć od tego, ponieważ jest to bardzo ważne. Bardzo wiele miast upada na łeb od razu po podbiciu ich, także jest to aktualnie bardzo ważny punkt. No i wiele osób z was w komentarzach pytało się mnie tak naprawdę, co zrobić po, po, po od razu po podbiciu. No i tu macie odpowiedź. Wprowadzę sobie dekrety nad pierwszym takim dekretem, jeżeli można tak go nazwać, jest to Festival Games. Co prawda nie jest to dekret, ale bardzo fajna rzecz. Daje plus trzy bonus do lojalności. No i dlaczego jest to dobre? Daje ci stały wzrost lojalności bez negatywnych efektów. Idealnie dla świeżo zdobytych miast, gdzie lojalność leci na łeb. No i wiadomo, że po podbiciu od razu miasta, no to jest ono źle prosperujące. Także warto to wprowadzić. Co prawda nie jest to dekret, ale no bardzo warto to wprowadzić, jeżeli chodzi o lojalność. Wprowadzić to na samym początku, od razu po podbiciu miasta, poczekać sobie chwilę, żeby ta lojalność się wyrobiła. Wprowadzić dekrety pod lojalność, które oczywiście za chwilę wam tutaj powiem. No i potem dopiero właśnie realizować sobie projekty miastowe, no i możemy odpuścić z tego Festival Games, ale na początku jest to bardzo, bardzo mocne. Drugim, tym razem już prawdziwym de- dekretem jest to Festival of Debts. Daje on tak naprawdę plus dwa do lojalności, no i minus pięć procent podatków. No i kiedy je używać? Kiedy miasto ma poniżej czterdziestu, pięćdziesięciu lojalności, No i warto wtedy tego używać, ale ogólnie po prostu warto, żeby sobie tę lojalność podbijać, no bo jak wiadomo, że jest ona bardzo ważna. No i największy jednorazowy stabilizator lojalności. Nie ma lepszego dekretu niż Forgiveness of Debts. Daje najwięcej lojalności tak naprawdę tylko za pięć procent podatku. A warto, uwierzcie mi, że warto, bo ta lojalność aktualnie na początku sypie się na łeb, no i warto wprowadzić jako pierwszy dekret, jeżeli chodzi o lojalność. Drugim dekretem, w sumie już trzecim, jest to Grazing Rights. No i daje on pół punkta do lojalności. Dzienny wzrost dobrobytu wioski jest zmniejszony o dwadzieścia pięć procent. Także no jest taki mały minusik, ale no ten pół punktu do lojalności jest nawet spoko. No i po prostu jest to spoko na wprowadzenie właśnie lojalności. Bardzo się opłaca. Myślę, że fajny dekrecik, taki pół lojalności wiadomo. Zawsze to coś, tak? Zawsze to coś. No i ostatnim już, jeżeli chodzi o lojalność, jest to Trial by Jury. No i to daje też pół punkta lojalności. No ale zastosowanie? Gdy chcesz pasywnej, powolnej poprawy kosztem lekko mniejszego bezpieczeństwa o zero przecinek dwa punkta. A i tak według mnie opłaca się po prostu, bo ta lojalność jest ponad bezpieczeństwo. W momencie, kiedy masz wysoką lojalność, to też będziesz miał wysokie bezpieczeństwo. Uwierz mi. Także to były cztery takie punkciki, jeżeli chodzi o lojalność. Aktualnie możemy sobie przejść do najlepszych dekretów pod bezpieczeństwo i garnizon. No i pierwszym takim jest to Cantons. Plus jeden do ochotniczego garnizonu dziennie. Jest to mega fajna sprawa i warto w nich inwestować. A zapytacie dlaczego? Pewnie nie, ale i tak wam powiem. No już wam tłumaczę. Gdy podczas oblężeń skończy wam nam się jedzenie, wtedy zwykły garnizon pada i tracimy go, a ochotniczy zostaje. I tylko on będzie bronił miasta. Dlatego warto mieć go jak największego. Plus nie pobiera żadnych pieniędzy, co jest mega, mega O P. Czyli po prostu nie pobiera wam żadnego żołdu, jeżeli właśnie chodzi o ten garnizon. Z bonusów Cantons jest to Recruit Rep-, Replenishment dwadzieścia procent faster. No szczerze nie wiem, co to znaczy, ale jakiś fajny bonus. A z minusów mniejszy podatek o dziesięć procent. Ale warto, takim kosztem według mnie bardzo warto. Wiadomo, no nie skupmy się na pieniądzach, no bo jednak warto utrzymać to miasto, a uwierzcie mi, że to i tak się zwróci. Drugim dekretem właśnie pod tą ochronę i bezpieczeństwo jest to Magistrates. No i bonus dziennie bezpieczeństwa jest zwiększony o jeden, a minus znowu podatek o pięć procent mniejszy. Ale warto, naprawdę warto, uwierzcie mi, że to bezpieczeństwo też jest bardzo ważne, no bo tutaj naprawdę od tego zależy ten bunt, no i od lojalności w sumie, dwie naj-, dwa największe tak naprawdę czynniki. No i warto po prostu to prowadzić, bo jest mega fajne. Trzecim już dekretem i ostatnim w sumie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jest to Bailiffs. No i znowu dziennie jest zwiększone bezpieczeństwo o jeden oraz klany powyżej sześćdziesiąt bezpieczeństwa dają nam jeden punkt wpływu dziennie. Co jest mega O P, a z minusów to kolejne pięć procent podatku mniej. No już się robi troszeczkę tych podatków, tam patrząc na wszystkie te dekrety powyżej wymienione, to było chyba z dwadzieścia pięć procent, ale uwierzcie mi, że naprawdę warto, po prostu to wam się zwróci dziesięciokrotnie. No i to było, to by było na tyle, jeżeli chodzi o właśnie o to bezpieczeństwo i o te dekrety. No ale teraz możemy sobie przejść do tych najlepszych dekretów, które warto wprowadzić według mnie. I jest to, mówię, no i pierwszy jest to Royal Guard. No jest to plus sześćdziesiąt żołnierzy w twojej świcie. Łatwo obronić się przed innymi królestwami, szybciej reagujesz na zagrożenia. Mogę chronić granice i eskortować karawany. No i już drugi, mega O P W sumie, według mnie, że tak powiem, dekretem, jest to Precarial Land Tenure. No i minus pięćdziesiąt procent kosztów wpływu podczas głosowań. Ja sam tego po prostu używam cały czas, no bo dlaczego jest to ważne? No bo zapewnia stabilność, to znaczy łatwiej przepychać dobre dekrety. Uwaga, tylko jeśli jesteś królem, bo jeśli lordem, no to jest to useless, ale tak to szybciej reagujesz na zagrożenia polityczne. Także polecam wprowadzić to jako pierwszy dekret, ponieważ jest on bardzo, bardzo O P, no i zmniejsza koszty każdego kolejnego dekreta. No i trzecim już dekretem, jeżeli chodzi właśnie tak o moją polecajkę, jest to Council of the Commons. No i bonus jest to zero przecinek pięć punkta influence dziennie za każde pojedyncze miasto, minus pięć procent podatków z fortyfikacje. No i ogólnie spoko do wprowadzenia. Nie must have, ale warto mieć duży influence. No ale tak naprawdę, no po prostu mieć warto ten duży influence, tak? No wiadomo, że chcemy mieć większe armię, prowadzić te większe armie, mieć tak naprawdę szybsze decyzje, no i mieć ten nieskończony tak naprawdę, można powiedzieć, influence. W jednym momencie u mnie chyba max było pięć tysięcy influence'a, także jest to bardzo dużo. No i po prostu warto mieć, żeby tak naprawdę mieć wpływy na politycy, na decyzje polityczne. Czwartym tak naprawdę dekretem, którym ja polecam, jest to plus pięć procent przychodów z wszystkich wiosek w królestwie. No i trafia to tak naprawdę do nas. No i chyba wiadomo, czy nam się zależy za bycie królem i dysponowanie królestwem. A jak to w sumie działa? No po prostu masz wszystkie wioski tak naprawdę w swoim królestwie, no i z tych wiosek pięć procent przychodu zamiast do klanu ziomka, który to ma, idzie do ciebie. No i to jest tak naprawdę tyle. Warto to mieć, no bo wiadomo, no jest fajnie się to tam skaluje już po jakimś tam czasie. No i czasami fajna suma trafia do ciebie, patrząc na jeden dzień. Piątą już moją polecajką jest to Sacred Mastery. No i dają plus dziennie influence dla króla. No i warto to wprowadzić, jeżeli jesteś królem. Szybsze decyzje, większy dzienny influence, pozwala na prowadzenie większych armii bez stresu, o stracenie całych wpływów. Fajny dekrecik. Szóstym i już ostatnim w sumie dekretem, którym polecam, jest to Castle Carters. Przepraszam, jeżeli źle to przeczytałem i w ogóle jeżeli cokolwiek źle przeczytałem, ale no mówię, no głos mam troszkę zrypany, troszeczkę jestem chory, także przepraszam. No i dają tylko bonus, bez żadnych minusów. dwadzieścia procent na kończenie projektów w miastach, na szybsze kończenie projektów w miastach. Bardziej się opłaca, bo wprowadzamy to kosztem tylko przegłosowania. Daje naprawdę bardzo dużo, bo dwadzieścia procent patrząc na skalę sześćdziesięciu dni, to jest naprawdę sporo. No i załóżmy, że jest tych sześć projektów po sześćdziesiąt dni, no to nie będę liczył, bo jestem słaby z matmy, ale <laughs> naprawdę daje to sporo, sporo, no i warto wprowadzić ten dekret jako jeden z pierwszych. Także to były takie moje polecajki, no i teraz możemy sobie przejść do tych dekretów, które odradzam, czyli w sumie kontrastu. No i Serfdom jest to pierwszy tak naprawdę dekret, który, którego odradzam. A dlaczego? No szybki upadek ochotniczego garnizonu. W ogóle mega shit. Kolejny, Debasement of the Currency. Szybkie bogacenie się kosztem miasta. No łatwe bunty. Po prostu nie polecam, nie bierzcie tego. No chyba, że nie wiem, chyba, że jesteście jacyś inni, lubicie, to sobie weźcie, ale po prostu nie polecam i tylko tyle wam powiem. Lawspeakers, no mega słabe. Wywyższa się tych, co mają duży charm. W ogóle do wywalenia. War Tax. Kolejne bogacenie się kosztem psucia miasta. No po prostu się to nie opłaca. Citizenship. Mamy tutaj miasta z innej kultury, co zmniejsza lojalność, a ten dekret to totalnie ją niszczy. Warto użyć, jeżeli mamy miasta, tylko w tej kulturze, w kulturze, z której pochodzimy. A jeżeli nie, no to wtedy nie warto tego używać i w ogóle tego nie używajcie. No i tak podsumowanie, patrząc na to, no to dekrety mogą wydawać się wam naprawdę małe, ale potrafią całkowicie zmienić stabilność naszego królestwa. No i po prostu naprawdę zachęcam was do tego, żebyście wprowadzali te dobre dekrety. No i użycie wszystkich dekretów moich polecających, plus tak naprawdę tych z bezpieczeństwa i lojalności, dają wam naprawdę spokojnie, dobrze prosperujące królestwo, które ma dobrą loja- lojalność, dobre bezpieczeństwo, dobry tak naprawdę ochoczy garnizon, no i tak naprawdę jest mega spoko, także po prostu polecam wam używać wszystkich tych dekretów, które wcześniej wam powiedziałem. Także tak podsumowując cały odcinek, dekrety mogą wam się wydawać bardzo małe, no ale znaczą one bardzo, bardzo dużo tak naprawdę. To one pomagają wam rozwijać wasze królestwo i prowadzić do skutku, także po prostu używajcie tych dekretów, które dzisiaj wymieniłem, bo są one bardzo, bardzo O P. No i co no? Dajcie znać w komentarzu, jaki byście chcieli zobaczyć odcinek z Bannerlorda, bo powoli mi się kończą te tematy do nagrywania. Oczywiście, że to jest seria z War Sails, który wyjdzie, no ale potem nie mam pomysłu na odcinek z Bannerlorda, także jeżeli chcecie, to po prostu piszcie. Ja coś postaram się nagrać, jeżeli właśnie chodzi o tego naszego ukochanego Bannerlordzika. No i co, jeżeli wam się odcinek spodobał, łapa, sub, komentarz jakiś może być mile widziany. Yy, Zapraszam was na Twitcha, oczywiście, wtorki, czwartki, piątki, o godzinie osiemnastej trzydzieści streamuję z różnych gierek. Także zapraszam tam. No i na grupę społecznościową na Discorda. Link w opisie do wszystkiego tak naprawdę jest. Eee, no i co? Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczonka, do kolejnej środy i do na Twitchu się widzimy. Że siemano!